Dzień dobry, serdecznie witam. 1 300 000 ludzi w Polsce ma fotowoltaikę, z tego około miliona na dachu. I do końca sobie nie zdajemy sprawy zagrożenia, jakie jest posiadanie fotowoltaiki, zagrożenia pożarowego oczywiście. Zdjęcia z dzisiaj, 15 maja 2023. Co tu się stało? Najprawdopodobniej zwarcie busbarów, podpięty pod optymalizator, wpięty do falownika, ale nieuruchomiony. PV dopiero zgłoszone. Tak to wygląda na zdjęciach w przybliżeniu. Tutaj widzimy mocne przypalenie. Energia słoneczna zrobiła swoje. Tutaj w ogóle nastąpiła eksplozja. To był panel szkło-szkło, w związku z tym nie zapalił się plastik, który jest zawarty w tylnej części panelu. No i oczywiście panele były na gruncie, w związku z tym ryzyko pożaru nie było wielkie, mogły się tylko panele zniszczyć. Ale widzicie, jaka to jest energia. Przeglądałem wydarzenia pożarnicze z maja 2023, czyli ostatnie 2 tygodnie. Zobaczcie, tutaj mamy przykład pożaru paneli fotowoltaicznych. Identyczna sytuacja jak na tych zdjęciach, tylko tutaj się panel zapalił o godzinie 9 rano, czyli kiedy jeszcze to słońce nie jest takie mocne. Pożar instalacji 4 marca. Tutaj pożar był falownika. Prawdopodobnie przyczyną było zwarcie w falowniku, inwerterze, czyli urządzeniu zmieniającym prąd stały na zmienny. Pożar w Łaziskach, paliły się elementy instalacji fotowoltaicznej. Tutaj na dachu nastąpił pożar instalacji, czyli sytuacja bardzo podobna jak ta, której zacząłem dzisiejszy film. Także zwróćcie koniecznie uwagę na jakość paneli fotowoltaicznych. Myślę, że wystarczy kamera termowizyjna. Takie kamery teraz są dość dostępne, żeby zobaczyć, czy nie ma jakichś gorących elementów na panelu. Te gorące elementy właśnie są później przyczyną pożaru. Też warto robić przeglądy regularne fotowoltaiki, żeby takie uszkodzenia wyłapać. Uszkodzenia z różnych powodów. Na stronie Straży Pożarnej jest ciekawy artykuł na temat paneli fotowoltaicznych, czy bać się pożaru, w jaki sposób są gaszone panele i najważniejszy wniosek jest taki, że bardzo rzadko dochodzi do pożaru instalacji fotowoltaicznej. Tutaj w tej gminie, skąd pochodzi osoba pisząca, nie było takiego pożaru nigdy. Warto mieć gaśnicę z proszkiem gaśniczym. Proszek umożliwia gaszenie instalacji w odległości co najmniej 1 metra i dzięki takiej gaśnicy jesteśmy w stanie bardzo szybko ugasić pożar, zanim się rozszerzy na całe gospodarstwo i tym samym dajemy też czas Straży Pożarnej, żeby zdążyła do nas przyjechać. Jutro zapraszam Was na film, gdzie pokażę Wam ciekawą fakturę w taryfie G12W. Ciekawą, ponieważ tutaj mamy już przykład, kiedy osoba przekroczyła 2000 kWh i zobaczycie, jak ceny poszybowały. Nie tylko energii elektrycznej, ale też dystrybucji. Serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.